Jesteś tu ze mną, no to podaj to dalej. Tyle ludzi to ćpa jak marihuanę. Niedługo uderzam płytą, a z ekipą festiwalem walę staw, co jest mocnym nielegalem, ale wiem, że mogę więcej. Jak pierwsze zaciągnięcie walce o respekt, dzielcie się na raperów, freestyle'owców, M C. Gdybyś ściągnął moje powietrze, pękłoby ci płuco na koncercie, podaj to jeszcze dalej, bo tylu czeka w kolejce. Częściej muszę testować własny towar. Najlepiej kopię i nie da się skopiować. Jestem tam, gdzie koła, w których wołasz o tlen. Wszyscy palą tego gibona, to społeczna umowa jest. Rap i bboying, rap i bboying, rap i bboying, rap i bboying, to jest rap i bboying, rap i bboying, kółko rap i bboying, w kółko rap i bboying, rap i bboying krąży jak gibonik. Jestem tak porobiony, że <laughs> nie masz może jakiejś wody? Nie mam siły, nie mam śliny. Godziny kolejne na fazie, na razie się głodzimy, ale banan na japie, zwijamy matę, jadą mordy kumate. <laughs> Ta, jestem raper, daj mi papier. Jestem b-boy, lecę z tym tematem. Solo w chacie, b-boying, b-boying. Z całym składem b-boying, b-boying. W środku, na zewnątrz, b-boying, b-boying. Jestem w punkcie G, jak wiesz gdzie, to możesz dobić. Twoje ziomy niech robią sobie za to skręto skłony. Ta, weź pomyśl, rap i b-boying, to jest rap i b-boying, w kółko rap i b-boying, rap i b-boying, to jest rap i b-boying, rap i b-boying, rap i b-boying, w kółko rap i b-boying. Krąży to z rąk do rąk, bo to zaufany krąg, wiesz boy, skąd on wziął tak dobry flow, by się nie znudzić, to różne formy są. Freestyle, wakamaka flow, battle, seven to smoke, cypher, spalę mikrofon, gib gibam się jak gibon, bip biba jest, jestem tam ziom, o cholera, ja taki mam styl, znam sam różne nazwy, rapsy, breakdance'y, dzwoń na psy, jak nie czaisz tej pasji, dają wam syf, do mnie wrócisz jak sprawdzisz, byłem w Pradze, nie po absynt. Boisz się takich większych dystansy? Jestem z mafii G, pełna kultura, już nie ma piętnastki, ale weź nie zamulaj, rytuał trwa, naturalnie obieguwa, choć nie jeden z ziomali się wypalił, inni się zmachali, machaj z nami. Machaj z nami! Yeah! Machaj z nami! Machaj z nami! Machaj z nami! Yeah! Rap i b-boying!